No hej, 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 cześć wam wszystkim ludzie, tu znowu ja, LEGOplayertv, a dzisiaj specjalnie dla was znowu film z serii Pogadanka, tym razem odcinek drugi, w którym przejdziemy sobie przez Epic Games i to będzie już drugi raz, kiedy pokazuję wam jakiś sklep, na którym ja jestem zalogowany. Tym razem nazywam się tak na tym koncie, jak widać. I tu mam swoje gry, mam A Plague Tale Innocence, które może będę grał, gdy zainstaluję. Among Us, który też zainstaluję i będziemy grali, bo ostatnio grałem na też, ale to było kiedyś na live'ie bardzo dawno temu. Wtedy to jeszcze zaczynałem z YouTube'em, byłem mały. Miałem chyba 16 lat. Tutaj Stream Arcade jest to gra, a właściwie program do gier arcade. Bardzo starych, jak na przykład Pac-Man. Mam takie przykłady. Mam trzy części Bioshocka i w dodatku wszystkie są z dodatkami, w sensie tylko Complete Edition, 3 z Infinite. Mam też Control, który sterujemy tą dziewczyną i oczywiście, jakby to ma powiedzieć, ona ma taki pistolet, który jest niczym takie bardzo fajne urządzenie. Ghostbusters Video Games Remaster, też to grałem bardzo długo, fajna gra, ale po angielsku niestety. Godfall nie wiem, czy będę grał. GOG Galaxy i tu podpowiem, że to będzie trzeci odcinek. Prey to jest taki, w którym tym razem jesteśmy na statku kosmicznym. Tomb Raiderów mam też trzy. Sonic Mania, może będę grał, nie wiem, zobaczę. Yooka's Island Express i dwie części Yooka-Laylee. Pierwsza i Niezdobyta Forteca. Jak wejdziemy do sklepu, to chcę wam jeszcze pokazać darmowe gry, które się pojawiły akurat. Na przykład do Fall Guys mamy dodatki takie halloweenowe, bo jest Halloween już dzisiaj akurat. Przepraszam, że nie nagrywałem wczoraj, ale musiałem nagrać dzisiaj, bo byłem wczoraj na basenie. I tu mamy darmowe gry, które wyświetlają się zawsze. I do 3 listopada, do godziny 16 będą te tu gry, a te dwie pozostałe do 10, też godzina 16. Mamy pełno gier, których bardzo fajno byłoby znać, które na pewno mogą się wam spodobać. O, Blankos Block Party, Cukierka albo Psikus. Jest to nie gra tyle, co taki właśnie pisze wszystko. Tylko nie będę wam tłumaczył, może kiedyś wytłumaczę, co to jest Blankos Block Party. Bo to trochę jak Dreams na PlayStation 4, Little Big Planet i figurki Pop. A, i Sackboy Wielka Przygoda też jest dostępne na PC-tach, a nie tylko na PS4 i PS5.
5, oczywiście. <laughs> Dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy Fallouty, Tactic i 2. No to nieźle. Dobra, jeszcze jest coś takiego jak zakładka Unreal Engine, którym tym razem może pobieramy silnik i mamy różne dodatki, różne tu rzeczy. Nie wiem dokładnie, co to robi, ale jak wy wiecie, to napiszcie mi w komentarzach. W samych ustawieniach wygląda na to, że nic ciekawego. Wejdę jeszcze raz w bibliotekę. No co jest? O, sorry, pojawia mi się zawsze komunikat, kiedy coś się wydarzy. Dobra. Dobra, ja tu wchodzę, ustawienia. No i mam wszystko już pokazane, no rzeczywiście. Jeśli chcecie, żebym zagrał w Tomb Raider Games, grę roku Edition, to napiszcie w komentarzach. Moje osiągnięcia to są osiągnięcia, które mogę zdobywać. I tu zdobywam na przykład DP, czyli w sumie osiągnięcia i platyny, czyli za wszystko. Nie będę wam pokazywał moich znajomych, chyba że ktoś się zauważył i zatrzymał. No, ale to nic nie szkodzi. Oczywiście ciągle trwa Halloween, więc to mnie nawet cieszy. Na konto, gdybym wszedł... Aj, odblokowuje mi się strona internetowa, to nie będę wam pokazywał. Dobra, ja w tym momencie chciałbym wam powiedzieć, że najlepiej, co bym polecił, to GOG Galaxy. Zobaczyłem to na Epic Games i chciałem to mieć, bo normalnie pobrałem bez Epic Game'a i naprawdę coś świetnego. Teraz do pobrania, ja jak wejdę sobie tutaj, to wkurznie wam pokażę, że można pobierać za darmo gry i łączyć z różnymi serwerami. Na przykład PlayStation, Xbox i inne tego typu rzeczy. Dobra, ja w momencie się tym z wami pożegnam. Jeszcze na koniec bardzo ważna informacja, że w kolejnym odcinku na pewno zobaczymy GOG Galaxy i tam podpowiem, że mam tylko, nie powiem wam ile gier, ale musicie sami zobaczyć. Jeśli ktoś zgadł, że w tym odcinku był akurat Epic Games Store, to stawiam mu serduszko. A jeśli ktoś się dowie, ile mam gier na GOG Galaxy kupionych przez GOG to, i napisze mi w komentarzu, to też mu wstawię serduszko za prawidłową odpowiedź. I tylko jednej osobie wyróżnię ją. Dobra, w takim razie wami się żegnam. Do zobaczenia, na razie, trzymanko i cześć!